W rozgrywkach Ekstraligi Słupsk.pl wygrała drużyna dowodzona przez Artura Piekarka. Trudno było o ten sukces?
Było bardzo trudno, poziom w tym roku był bardzo wyrównany. Także losy mistrzostwa ważyły się do ostatniej kolejki praktycznie. No i drużyna Swansea, która prowadziła bodajże dwie kolejki przed końcem 4 punktami z nami, przegrała mecz z Klimą w przedostatniej kolejce. W ostatniej kolejce zremisowali z drużyną Ekipa na swoim 4-4. Wykorzystaliśmy ich potknięcie. Wygraliśmy ostatnie 6 meczy z rzędu i zwyciężyliśmy jednym punktem całą ligę.
To jak ta drużyna zwycięska się nazywa?
Hasan Kebab Old Young.
A mógłby pan ją przedstawić?
Bodajże 4-5 lat temu wpadłem na taki pomysł, żeby założyć drużynę. Wymyśliliśmy nazwę Old Young. Z biegiem czasu zdobyliśmy pierwszego sponsora, którym była firma ubezpieczeniowa Aviva. Po roku czasu udało nam się wynegocjować nowego sponsora, którym została firma Hasan Kebab, która jest z nami do dziś i mogę już powiedzieć, że dogadaliśmy się na nowy sezon i w nowym sezonie 2015-2016 nadal będzie nas wspierać.
To kto był w tym zwycięskim składzie?
Czyli po kolei, skład był bardzo długi, było chyba z 19 osób zgłoszonych, ale może powiem, wymienię nazwiska osób, które kończyły sezon, tak? W bramce bronił Mirosław Dybowski, w bloku obronnym grali Kuba Stec, Łukasz Więź, Artur Piekarek, Paweł Mosakowski, w linii pomocy Bartosz Kwinta, Marek Kublik, w ataku Dominik Kaczmarek, Piotr Wędkowski. No, chyba wszystkich wymieniliśmy.
No to silna paka była.
Silna paka, zgrana paka. Oby utrzymać trzon zespołu do następnego sezonu, troszeczkę wzmocnić drużynę i na pewno będziemy chcieli utrzymać mistrzostwo w kolejnym sezonie.
A jaki był poziom tych rozgrywek?
Poziom był naprawdę wysoki. W tamtym roku praktycznie dominowała jedna drużyna, Katrina Główczyce, która bez problemu zdominowała całe rozgrywki. W tym roku liczyło się do końca, można powiedzieć, 5-6 zespołów, które walczyły do końca o mistrzostwo, tak? Także na pewno w tym roku liga była bardzo, bardzo silna, ale to tylko na plus.
Trudno chyba będzie obronić tytuł mistrzowski za rok.
Oczywiście, bo rotacja w drużynach jest bardzo duża, jest dużo zmian zawodników, przechodzą między klubami, także na pewno będzie ciężko utrzymać to, ale postaramy się, zrobimy wszystko, żeby wygrać po raz kolejny ligę i pojechać na Mistrzostwa Polski drugi raz z rzędu.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.